Przede wszystkim muszę powiedzieć, że owoce jest to coś, czego nie powinniśmy unikać, powinniśmy je nieco ograniczać. To jest bardzo wartościowe źródło fitoskładników, witamin, przeciwutleniaczy, minerałów. Natomiast faktem jest, że jeżeli ktoś próbuje schudnąć, takie nielimitowane jedzenie owoców może skończyć się zatrzymaniem spadku wagi albo nawet przy przybyciu na wadze. Owoce też należy rozpatrywać z punktu widzenia kaloryczności indeksu glikemicznego, czyli na przykład takie niebezpieczne owoce to będą banany, winogrona, w pewnym stopniu także arbuzy. Co prawda one mają niską kaloryczność, ale mają wysoki indeks glikemiczny, a wiadomo, że to sprzyja tyciu. W związku z tym możemy przyjąć, że osoby odchudzające się nie powinny jeść więcej niż 1-2 owoce dziennie, owoce wielkości jabłka. Mniej uważamy na takie owoce niskokaloryczne, niskoglikemiczne typu owoce jagodowe, czyli takie jak truskawki, takie jak porzeczki, jagody, maliny. Z tymi owocami mniej uważamy i generalnie są one bardzo zdrowe, zawierają różne cenne składniki, antocyjany, kwas elagowy, ale tak jak mówiłam, powinniśmy troszeczkę te owoce ograniczyć. No i też kwestia jest, kiedy je jemy. Warto owoce jeść przed południem, nie na deser, bo wtedy będą nam fermentować, nie w postaci soku, bo sok będzie miał nawet podobną ilość kalorii, ale nie będzie zawierał błonnika. Błonnik spowalnia wchłanianie cukrów. Czyli to są te wszystkie rzeczy, które powinniśmy uwzględnić. No i nie zapominajmy o warzywach. Warzywa zawierają te same składniki, fitoskładniki, co owoce, są tak samo wartościowe, ale nie mają tyle cukru, czyli powinniśmy jeść dużo warzyw i ze dwie porcje owoców. Dorośli nie więcej niż 300 gramów owoców. Dzieciom możemy podać do 500 gramów owoców. Chyba że to są owoce, tak jak mówiłam, bardzo niskoglikemiczne, typu jagody, tych możemy zjeść troszkę więcej.